Witamy serdecznie.
Witam.
Tym razem, Jacku, chciałbym, żebyś przybliżył mi i naszym widzom temat, jak się ma alternatywa do fizyki kwantowej. Bo ja ten, to hasło słyszę cały czas. Ja mgliście pamiętam, jak jeszcze się edukowałem, to raczej mówiło się o mechanice kwantowej, która była bardzo skomplikowana. Miałem ambitnego chemika, który nam tam wałkował, przeskakiwały elektrony walencyjne, liczyliśmy różne rzeczy. Jak już zaczęły być rysowane te wszystkie równania, z tego co pamiętam chyba Schrödingera, to nie wiem, czy dobrze powiedziałem, to mój umysł już tego nie ogarniał, bo fizyka to była moja wieczna bolączka i nic z tego nie kumałem. Aczkolwiek sama fizyka kwantowa, ten wstęp był bardzo interesujący, bo wiele rzeczy tłumaczyło. Jak to wygląda w ogóle w tym ezoterycznym świecie z tą fizyką kwantową?
No powstało takie hasło, które jest chwytliwe i się go używa, a właściwie szafuje się bez zrozumienia w ogóle pojęć. I przeskoki kwantowe funkcjonują, i przy uzdrawianie kwantowe, operacje kwantowe i wszystko jest teraz kwantowe. I ludzie, którzy używają tych pojęć, sądzę, że powinni zaglądnąć w definicję, co to w ogóle oznacza. Tak? Bo jeżeli mamy do czynienia z kwantem, to musimy zrozumieć, co to jest kwant. I, i wydrukowałeś oczywiście definicję oficjalną, natomiast ja spróbuję wytłumaczyć to najprostszymi słowami. Co to znaczy kwant? To jest jednostka, która jest dalej niepodzielna na dan- w danej przestrzeni. Na przykład wiemy, że światło jest strumieniem fotonów, a foton jest skwanty- skwantyzowanym światłem, czyli najmniejszą jednostką światła, jaką poznaliśmy. I teraz, gdybyśmy szli od historii, to mamy takie pojęcie jak atom. Z greki atomos niepodzielny w dosłownym tłumaczeniu, co w ogóle na dwa i pół tysiąca lat wstecz było rewolucyjnym wyznaniem, że istnieje taka cząstka, z, których, z której wszystko jest złożone, która dalej jest niepodzielna. Później nastąpiły dalsze badania. Okazało się, że ta niby niepodzielna cząstka da się podzielić i dzieli się regularnie, chociażby w reakcjach jądrowych albo w przepływach prądu, gdzie wyróżniamy trzy korpuskuły, z których składa się ta niby pierwotnie dwa i pół tysiąca lat temu niepodzielna cząstka, więc skwantowa na tą chwilę dwa i pół tysiąca lat temu skwantyzowano materię do postaci atomowej.
I to by było prawidłowe myślenie, gdyby nie dalsze odkrycia, o których powiedziałem, no to my żeśmy później skwantowali to na protony, neutrony i elektrony. Bo na tamten moment była to najmniejsza cząstka niepodzielna, jaką znaliśmy. Fizyka kwantowa e, podzieliła dalej te cząstki, czyli e, wgłębiła się do środka tej materii, którą do tej pory uważaliśmy za materię. Więc wyróżniła kolejne kwanty, czyli na przykład kwarki w teorii kwarków, czy też w teorii strun, struny same w sobie. I tak w zależności od technologii i możliwości obserwacyjnych możemy dalej rozbierać tą materię. Na razie jeszcze nie, bo nie jesteśmy na tym etapie, ale być może kwantem okaże się coś innego. Powiedzmy, że odniesiemy się do wierzeń religijnych, że to będzie myśl poszczególna. Jakby taka myśl miała wyglądać, trudno powiedzieć. Nie podejmuje się yy, nawet yy, symulacji takiej.
Nawet pomyśleć.
Nawet pomyśleć się nie podejmuje. Chociaż spędza mi to sen z powiek. Więc musimy zrozumieć, że jeżeli na danym etapie naszych doświadczeń naukowych i obserwacji mówimy o czymś, co jest skwantowane, to znaczy, że jest dalej niepodzielne. No i jak teraz w świetle tego, co powiedziałem, wygląda na przykład przeskok kwantowy? Czyli musiałbym to przetłumaczyć, jak słyszę takie hasło, na to, że przeskakuje coś na niezmiernie małym poziomie, elementarnym. Czy ci ludzie, którzy używają tych haseł, zdają sobie z tego sprawę? A może zweryfikują nazwę, bo moim zdaniem jest wprowadzająca w błąd. Chyba że mają takie doświadczenie i możliwość re- y, obserwacji na takich poziomach kwantowych. No to wtedy nie wprowadzają ludzi w błąd. Natomiast konotacja wokół słowa kwantowego przełączenia, kwantowego uzdrawiania i różnych innych kwantowych cudów y, tak dalece narosła, że ludzie już nie rozpoznają właściwej treści denotacyjnej tego słowa. I może ja nie będę pedalskich okularów zakładał, może zacytujesz Państwu, masz lepszy wzrok, co to jest kwant według encyklopedii Wikipedii.
Najmniejsza porcja, jaką można mieć lub o jaką można zmienić, o, o jaką może zmienić się dana wartość fizyczna w pojedynczym zdarzeniu. Na przykład kwant energii. O kwantach energii pamiętam. Ale powiedz mi, skąd? Dlaczego to ta kwantowość, bo ja bardziej pamiętam mechanikę kwantową niż fizykę kwantową, żeby było śmieszniej.
Mhm.
I tak jak szukałem w internecie, to wyszło mi na to, że jest definicja mechaniki kwantowej, a nie tej fizyki kwantowej. Skąd w ogóle zaczerpnięto? Dlaczego? Co tam było takiego intrygującego dla tej ezoteryki, że tak usilnie drążą ten temat i tą definicję tak dokładają?
Sądzę, chociaż ludzie operujący na tych wyrażeniach mogą się temu sprzeciwić i mają pełne prawo, ale ja widzę to w ten sposób, że tutaj odkrycie roli obserwatora lub rejestratora, bo pierwotnie był to rejestrator, w tworzeniu rzeczywistości, spontanicznej zamianie yy, zjawiska falowego na korpuskularne, że tutaj upatrują umiejętności na przykład uzdrawiania i yy, w związku z tym, że oni obserwują zdrowy yy, na przykład organ u, u, u chorego, u swojego pacjenta, nie wiem jak to nazwać, interesanta, apetenta, e, <clears throat> że upatrują w tym tego, że oni obserwują, jak on się e, uzdrawia, powraca do prawidłowego kształtu, funkcji i tak dalej. E, I być może w tym upatrują te, tego porównania ze słynnym doświadczeniem sprzed stu lat, kiedy to w wyniku włączenia rejestratora po, spontanicznie pojawiała się materia w postaci korpuskularnej, zamiast y, zjawiska falowego, które pojawiało się w momencie, kiedy ten rejestrator był wyłączony. I tu skojarzenie poszło w tym kierunku, że rejestrator skojarzono z obserwacją. Zresztą słusznie. I teraz, jeżeli rejestratorem, czyli obserwatorem jest nasza wyobraźnia, no to tutaj to uzasadnienie jest lepsze. I wtedy tak, i wtedy mogę się z tym zgodzić. Tylko chodzi o to, żeby nie używać słów, których się nie rozumie. Wszystkim nam się to zdarza. Pewnie mi też, chociaż próbuję nad tym zapanować i staram się sprawdzać znaczenie słów. Natomiast ponieważ stworzyła się nisza w tych potrzebach ludzkich dążenia do swojej duchowości i zaistniało hasło, które jest chwytliwe, podobnie jak zaistniało na przestrzeni naukowej też chwytliwe hasło typu D N A śmieciowe, prawda? Mój brat pęka ze śmiechu, jak słyszy takie, takie hasło. I twierdzi, mimo tego, że genetyką się zajmował, studiował na Politechnice biotechnologię, i, i mówi, że nie ma czegoś takiego jak śmieciowe D N A. To jest jakieś ukute yy, wyrażenie, które ładnie brzmi i fajnie się sprzedaje w przestrzeni publicznej.
Wiesz, ja pamiętam kwas dezoksy i rybonukleinowy, czyli R N A i D N A.
Mhm. No. Czyli oparty na tlenie i pozbawiony tlenu, jak sama nazwa wskazuje.
Tak, i tak szczerze mówiąc, śmieciowego D N A nie pamiętam, bo tą genetyką też gdzieś tam, no, przetrzepali mnie.
Nie wiem, kto to wymyślił, nie znam genezy tego hasła, ale, ale jest całkowicie nie, nieprawidłowe.
Mhm.
Podobnie jak y, sugestia, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszego mózgu jest nieużywane. Nie może być nieużywane, bo by było martwe. Tam przepływa jakiś prąd, zachodzą procesy w komórkach neuronowych. Jest używane, tylko my tego nie widzimy.
Albo nie panujemy w sposób świadomy, tak jakby nam się to wydawało z tego poziomu trzy D.
Albo nie mamy dostępu tak do, do tego narzędzia.
Mhm.
Natomiast przyroda, jeżeli coś jest nieużywane, no to to będzie to likwidować jako śmieć w organizmie. Tak jak niepotrzebne zasklepienie rany z czasem odpada i martwe komórki odchodzą od ciała.
Mam.
<clears throat> Albo proces samooczyszczania w ciele. Wyrzucanie zbędnych lub wręcz, wręcz nawet trujących substancji w postaci tłuszczaków, kaszaków. Korzeń zęba potrafi się sam wydostać, prawda, wypychany przez tkankę. Te, te rzeczy znamy, bo to jest w medycynie codzienność, prawda? Więc y, ja bym był ostrożny z używaniem tego typu haseł, tak przechodzę do sumy, do podsumowania, bo...
A jeszcze mam jedną uwagę.
No i proszę.
Bo być może jest to ciekawy trop, nie wiem sam, bo nasunęła mi się taka myśl. Czy w związku z tym, że generalnie ezoteryka jako coś takiego nienamacalnego była traktowana niepoważnie, to gdy ludzie, którzy w, funkcjonują w tym, w tych tematach, znaleźli właśnie coś, co jest w sumie potwierdzeniem naukowym, że wystarczy pomyśleć i się zadzieje, to być może dlatego tak kurczliwie się trzymają tej definicji, gdyż ona jakby pozwala ym, lepiej, wyżej oceniać te ich działania, bo tutaj mamy podstawę naukową. I dokładamy potem wszystko do tej teorii, kiedy rzeczywiście mamy potwierdzenie. Bo wiesz, ten obserwator, który rzeczywiście kreuje rzeczywistość i to, to od niego zależy, bo jak jest, to się dzieje, jak go nie ma, to się nie dzieje, a to tłumaczy bardzo dużo zjawisk, to mając kawałeczek, dokładamy więcej, żeby się chociaż przyczepić pod tą naukę, pod, tą, pod uwiarygodnienie tego, co mówimy, o czym, co robimy, co, jak działamy.
Ale ja bym tego nie traktował w ten sposób, że podczepienie. To jest bardzo fajne, że w tej chwili nauka potwierdza to, co my czuliśmy od dawna, ale czy koniecznie jest nam potrzebna? Pomaga, ale nie jest koniecznie potrzebna, bo pierwsze wiadomości pisane o mechanice kwantowej mamy w Ewangelii Świętego Jana. I to już w pierwszym zdaniu, które rozpoczyna. Tylko musimy je przeczytać w Grece. Bo jak czytamy je w łacinie albo w językach narodowych, no to brzmi tak, że na początku było słowo i słowo było u Boga i Bogiem było słowo i nic się nie stało, co się stało i tak dalej. Czyli stało się przez wypowiadanie słów, tak to rozumiemy, czytając to w języku polskim lub łacińskim.
Ale ona była napisana w grece. I jak zwrócimy się do źródła tej pisowni, to okaże się, że greckie logos niekoniecznie musi znaczyć dosłownie słowo, że tam jest parę znaczeń tego i jeżeli wybierzemy jedno z nich, które nas naprowadzi na prawidłowe brzmienie tego zdania, które mówi o tym, że logos to jest bardziej twórca słowa, tam gdzie powstaje słowo, to wniosek logiczny będzie taki, no gdzie powstaje słowo? Każdy powie, no w głowie, no trzeba najpierw pomyśleć. No tak z tą głową to niezupełnie, może około głowy, a może po prostu jest to myśl. Mówię może, dlatego żeby nie narzucić naszym widzom koniecznie tej interpretacji. Ja mam taką i taki mam wniosek, że dużo sensowniej byłoby rozpatrywać znaczenie greckiego słowa logos jako twórca myśli, rodnik tej myśli, i wtedy do, dochodzimy do sensu logicznego myśl. I teraz jak zacytujemy, na początku była myśl i myślą był Bóg i tak dalej, i nic się nie stało, co się stało, jak tylko przez tą myśl, przez zastosowanie myśli, no to mamy ewidentnie streszczenie albo nawet wniosek z doświadczenia yy, tego związanego z obecnością lub nie obserwatora, czyż nie? Było tyle lat przed naszymi oczami to stwierdzenie, nie wykorzystaliśmy go. Potrzebna była nauka, tu zaznaczam, potrzebna była, żeby niektórym osobom, które wychowane były w ścisłym treningu naukowym, żeby móc nie kojarzyć trudnych zagadnień yy, alegorycznych z Biblii i mieć oparcie w, w doświadczeniu mierzalnym. I to jest wszystko bardzo dobrze. Jeżeli przyjdą, a przyjdą na pewno kolejne doświadczenia z dziedzin różnych nauk, które będą potwierdzały istnienie nas jako człowieka prawdziwego, połączonego ze swoją duszą i ze Stwórcą, to dokona się przełom. Przełom, który będzie potrzebował głębokiej weryfikacji wszystkich nauk, jakie znamy, a w każdym razie na pewno przyrodniczym, przyrodniczych w pierwszej kolejności. Jeżeli w pierwszej kolejności, no to pierwszą nauką o, o przyrodzie, o tym, co nas otacza, to jest właśnie fizyka. A później dotknie to chemii, biologii, Bo musi dotknąć, będziemy musieli zweryfikować dotychczasowe wiadomości i zaakceptować, że istnieje inny poziom praw fizyki niż tylko obiektów dużych, które do tej pory dość dobrze żeśmy zbadali i są prawidłowe. A że one się wykluczają na poziomie przejścia między jedną fizyką a drugą i zaczyna tam zgrzytać piach w tych trybach, to wcale nie znaczy, że one się wykluczają. Musimy dokonać w sobie również weryfikacji naszego myślenia, bo chcemy myśleć jest tak albo tak. I popatrz, jak się dzieli społeczeństwo na tych zwolenników nauki akademickiej, która była do tej pory, i na tych, którzy są bardziej teoretycznie uduchowieni w dużym cudzysłowie, którzy wykluczają to, bo to tylko programy, bo coś tam, jakie to popularne się stało, to tylko program, to tylko program i tak dalej. Oczywiście, że program, ale funkcjonuje. Oczywiście, że tak. Ale ja bym go nie ignorował. Skoro już znamy dwa rodzaje fizyki o, o, o różnych prawach, no to trzeba się posługiwać i tym, i tym, bo to jest użyteczne. Oczywiście, jeśli jest użyteczne. <clears throat> I teraz zwolennicy, ci, którzy przeszli na kwantowe uzdrawianie, czy coś tam kwantowego innego, będą chcieli wykluczać to, że wszystko da się zrobić tym. I mamy następny podział, a my chcemy dokonać przełomu, gdzie wszystkie te rodzaje wiedzy i doświadczenia zrozumiemy poprzez tak zwaną teorię wszystkiego, co, do czego dążyli liczni e, fizycy i inni, innych nauk również, w tym również ho, e, słynny Hawking. Tutaj mam takie ostrożne podejście do, do, do jego nauk, ale próba była, była wielokrotna przez wiele znamienitych postaci i światłych umysłów, która niestety spełzła na niczym, dlatego że cały czas występuje ta kłótnia, a ona wcale nie musi występywać. Może, może być to połączone. Więc bądźmy otwarci, nie wykluczajmy je, y, swoimi przekonaniami przekonań, które są użyteczne i całkiem właściwie pożyteczne w naszym życiu. Natomiast z drugiej strony nie, na, nie nadużywajmy słów, których się nie rozumie, bo to, to, co ładnie brzmi, jak używamy słownika wyrazów obcych, niekoniecznie musi objawiać naszą mądrość, a istnieje bardzo duże ryzyko, że objawi naszą tępotę. I wtedy mamy klopsa, bo, bo się skompromitujemy. Ja też pewnie niejednokrotnie się skompromitowałem przez jakąś nieuwagę, ale to trzeba poprawiać, trzeba się nad tym zastanowić, zatrzymać i nie, nie drążyć dalej tego samego błędu, nie powtarzać go. Prawda?
Tu, tu o to chodzi. Weźmy taki przykład. Polityka, który występuje i mówi do narodu: nasze działania są widoczne, transparentne i przejrzyste. I co, co on takiego zrobił? Wygląda mądro. Wygląda na to, że i taki widz patrzy zaczarowany w niego, bo ma nowy garnitur od Bossa czy jakiegoś innego Armaniego i piękne oczy, jest wymalowany i mówi tak, on przedstawił nam trzy wartości swojej pracy, a tak naprawdę przedstawił trzy synonimy. I to jest brak zrozumienia słów, którymi się wypowiada dany polityk, obnażając jego po prostu tempotę, co zresztą jest w świecie polityki powszechne.
Wróćmy do fizyki kwantowej. Podobno, znaczy, wiesz, ja aż tak bardzo nie wchodzę głęboko, wiesz, że ja raczej staram się mieć poukładane puzelki, ale jest osoba, która bardzo dobrze tłumaczy te zjawiska i teraz wyprowadź mnie z błędu albo potwierdź, bo taki pan, który się nazywa Haramein.
A mnie zaskoczyłeś. A, Nazim Haramein. Ale on nie, on, on właśnie robi jeszcze ciekawszą rzecz.
Podobno
On tłumaczy i tą fizykę, i tą.
właśnie o to mi chodzi, bo...
I robi bardzo kawał dobrej roboty. Trochę się ostatnio zatrzymał w niej. Coś tam gdzieś go pogłaskali jakimś apanażem i, i, i coś się tam wydarzyło, ale dote, dotychczasowa jego praca jest nieoceniona wręcz. Ja, by, ja bardzo polecam. Natomiast jeśli chodzi o wytłumaczenie samej fizyki kwantowej i mechaniki, jak ona działa, to jeżeli y, jesteście, kochani, zainteresowani, to polecam interpretację pana Polaka Johna Veto, który dla niefizyków, omijając wyrażenia trudne i niezrozumiałe, doskonale i w obrazkach jeszcze, w animacjach tłumaczy, jak to działa. Tak prosto, że nie sposób tego nie zrozumieć. Dawno zapomniany, bo dawno nagrywał te programy, być może one gdzieś tam w sieci troszeczkę zeszły z, z tych propozycji, z tych promocji, które widzimy w Skyscraperze. Natomiast, yy, natomiast stale aktualne i ten komentarz te, tego pana, yy, ja jak go oglądałem, byłem zachwycony, jak można w prosty sposób przekazać ludziom, że takie coś w ogóle istnieje, opierając się na faktach, powołując doświadczenia, wymieniając nazwiska, gdzie można go zweryfikować. Jak ktoś y, lubi wyższy stopień trudności, to może sobie wejść i to sprawdzić na wyższym poziomie trudności. Jest jeszcze kolejny, czyli tablice z zapisami tych wyników, gdzie jeżeli ktoś zna matematykę abstrakcyjną, to, to się połapie w tym. Więc są różne poziomy poznawcze, które trzeba poznać, ale niekoniecznie te wyższe, żeby zrozumieć istnienie takich zjawisk.
Natomiast wracając do twojego pytania, super robota. Dla mnie, dla mnie bomba. Haramein się sprawdzał do tej pory i jego praca jest y, dla ludzkości bardzo ważna. Jak w tej chwili nie wiem, mam pewne obawy, bo, bo tam się do niego to towarzystwo fizyczne już dobrało, już go zaczyna głaskać po plecach i różnie może być, ale nie śledzę tego na bieżąco, więc nie będę wydawał opinii.
Bardzo mnie cieszy to, co powiedziałeś, dlatego że osoby, które rzeczywiście chcą wiedzieć więcej, zostały przekierowane do dwóch bardzo sensownych osób, które potrafią to przekazać po pierwsze w interesujący sposób i co najważniejsze to, co ty zweryfikowałeś, że możesz naprawdę polecić, bo, bo warto.
Mhm. No tak, no bo, no bo spróbowałem, tak. Tą czekoladę jadłem, jest smaczna.
I myślę, że jeśli rzeczywiście chcemy rozmawiać o fizyce kwantowej i rozumieć albo zadawać wnikliwe pytania takie upierdliwe jak ja, no to może najpierw warto by trochę przeglądnąć, a potem czasami, gdy ktoś będzie opowiadał nam dyrdymały, to zapytać się go o takie bardzo proste sprawy, które sami zrozumieliśmy.
No właśnie, zdefiniuj kwant. Dlaczego ten kamień czy ten odpromiennik jest kwantowy, bo co robi? Jak to jest obiekt duży? Czy tam w środku są małe obiekty, które coś wykonują? Czy działko jakieś? Przy czym ja nie krytykuję wynalazków w tej chwili, na przykład działka orgonowego. Nie, broń Boże, to, to nie, nie jest moim celem. Tylko nie dajmy się ogłupić, bo tutaj też istnieje pułapka, bo my o pułapkach parę rzeczy żeśmy tutaj już sprzedali ludziom tą, tą treść, że trzeba uważać na pułapki ego duchowego, mistrzostwa, mesjanist, mesjanistycznych wizji, wybrańców typu Neo tam, czy tam innych wybrańców, którzy, których imię jest w, w świętych księgach i oni nagle się obudzili, czy obudzonych gigantów i tym podobnych. Pewne rzeczy my wiemy, że są zapisane, ale system też wie, że one są zapisane i może nam podsyłać na przykład też przebierańców. I trzeba z uwagą weryfikować na bieżąco. Bo to, że na przykład pan Haramein wykonał kawał dobrej roboty, nie wyklucza tego, że na przykład zostanie wykluczony z palestry jakiejś, obnażony, wyśmiany albo zmieni front, na przykład co się zdarza również w ezoteryce lub w, w jakichś tam alternatywnych trendach. Ale to nie, z jednej strony można by było po- powiedzieć, o sprzedał się, sprzedał się, sprzedał, chociaż ja tego nie wiem, czy się sprzedał, tak? A mówię tylko przykład.
Mhm.
I następuje odrzucenie. Ale dlaczego? Przecież zanim się nie sprzedał, zrobił kawał dobrej roboty. No to dobrze, to oddzielmy to, co on się sprzedał, a weźmy to, co on tam tu zrobił fajnego i użytecznego. Nie myślmy tak sztampowo. Otwórzcie, kochani, myślenie. Nie oceniajmy ludzi. Póki robił dobrze, no ja kiedyś na przykład czytałem bez okularów i czytałem dobrze, a teraz czytam źle. Ale czy to znaczy, że wcześniej nie czytałem dobrze? Byłem lektorem w, w paru tam powiedzmy, nie aż tak to nie.
W kościołach?
Używałem swojego głosu do, do, do pewnych zadań i wydaje mi się, że robiłem to dobrze. Nie przekreśla to mojej pracy tam włożonej, prawda? A teraz robię coś innego, a za chwilę mogę robić coś innego.
Czyli co, jak wpiszę sobie w Google'ach X X X filmy niemieckie lat osiemdziesiątych, to <laughs> swój głos usłyszę?
Nie, nie, nie usłyszysz. Tam nie akurat. Na pewno nie z X-ami.
Dobrze, myślę, że pora zakończyć. Mam nadzieję, że nasi widzowie teraz wiedzą, że trzeba być bardzo uważnym, słuchać tego.
I nie skreślajmy ludzi.
Tak, my absolutnie nikogo nie krytykujemy.
Bo jeżeli ktoś zmieni front, albo na przykład zdarzy mu się szaleństwo, bo, bo, bo to się zdarza ludziom czasami, z jakichś powodów, może broni skalarnej, czy też yy, mind, mind control, może być.
Mind control.
Ale jeżeli zrobił coś dobrego, wybierzmy to dobrego. Potraf- nie, nie generalizujmy, bo to jest skrzywienie w naszej psychologii, które co prawda upraszcza nasze życie, oszczędza energię w naszych umysłach, ale my tej energii mamy wystarczająco. Posługujmy się czuciem i umysłem, bo on, te narzędzia są, są nam dane i trzeba to robić. I jak widać w komentarzach, ja też czasami jakąś bzdurę powiem, super. Jeżeli merytorycznie mnie ktoś po, poprawi, super, dziękuję, weryfikuję swój pogląd, rozszerzam go, bo właśnie na tym polega również rozszerzanie świadomości. Wiem mniej na tą chwilę, w tej sekundzie wiem tyle, ale za trzy sekundy może dojść do mnie, albo za trzy lata dojść do mnie informacja, która poszerza to i, i, i wymaga ode mnie zweryfikowania poprzedniego stanowiska. Więc to działa i na, na poziomie redukcyjnym, i na poziomie mm, ekspansywnym. I nie zapominajmy o, o tym. Pozbądźmy się tego lenistwa umysłu. A umysł nasz jest leniwy z natury, bo pobiera bardzo dużo energii i będzie chciał ją oszczędzać. A my jesteśmy władcą naszego umysłu i mamy go zmusić do takiego działania, które jest korzystne dla nas. To, to naprawdę takie proste.
I to był program o fizyce kwantowej.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Ja również. Do widzenia.
Do widzenia.